Słuchajcie, rozwiązałem zagadkę z tą magiczną datą, którą większość multiversów Skibidi Toilet spoilerowało cały czas i będziecie zaskoczeni, ale no, przejdźmy do odcinka. Zostawcie lajka i lecimy. Słuchajcie, dość przypadkiem to odkryłem i myślę, że chyba jest coś na rzeczy. Mam nadzieję, że to mój pomysł na rozwiązanie tej zagadki okaże się trafny i prawidłowy. Dajcie znać, co wy myślicie. No, dzisiaj jest 1.10, czyli ta data powinna się ujawnić, znaczy jest teraz i powinniśmy dostać prawdę, co to jest. I moim zdaniem to będzie tu, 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 tu. Słuchajcie, uwaga, jest to związane prawdopodobnie ze sklepem Skibidi Toilet. A dlaczego? Zaraz już wam powiem. Słuchajcie, popatrzcie, mija rok czasu. Szkoda, że nie jest tu podana dokładna data, kiedy ten społecznościowy post na jego koncie, na oficjalnym kanale YouTube Booma się pojawił. Natomiast jest to rok temu, równo rok temu, więc słuchajcie, wchodzimy na sklep i uwaga, proszę bardzo. Sklep jest niedostępny. I słuchajcie, jest napisane, że wracamy, we will be right back, czyli wrócimy wkrótce. Słuchajcie, jest to dość ciekawe, zważywszy na to, że patrzcie, w ogóle to są ciekawe rzeczy. Jak mamy logo, to mamy telewizory, głośniki, kamery i Skibidi Toilet. I widzicie, to jest fajne logo zrobione. Oczywiście tu jakichś ukrytych rzeczy raczej nie ma. Oprócz tego napisu, który jest, słuchajcie, tu jest taki napis. Store owner login. Patrzcie, możemy się tu zalogować w ogóle do Shopify, z tego co widzę. No i oczywiście mamy Shopify, to jest zrobione w Shopify. Natomiast wiecie, co jest ciekawe? Że część, i obstawiam, jeżeli to jest rzeczywiście to, co tutaj wam proponuję, co wam próbuję, jakby odkryłem, to wydaje się, że prawdopodobnie ci youtuberzy z tego multiświata, te inne serie będą tutaj w tym sklepie. Być może te zabawki, więc ciekawe to wygląda. Słuchajcie, pewnie będziecie mieli do kupienia różne zabawki z różnych, czy inne produkty, koszulki, kubki i tak dalej, z tych innych multiversów również. I tutaj oni doszli do porozumienia i dlatego jakby to jest być może tak reklamowane. Poza tym, jeżeli wejdziecie na kanał Julteam, to zobaczycie coś ciekawego. Zobaczcie, co on ma w opisie, słuchajcie.
HTTPS Boom Shop Ultim. Wygląda na to, że prawdopodobnie Boom też będzie dzielił się przychodami z osobami, które będą reklamować ten sklep i tak w przypadku Ultima jest, albo tu będzie po prostu, albo słuchajcie, jest, to zróbmy tak, bo może to być na zasadzie reflinku działać, to znaczy, że jak ktoś wejdzie z jego linku i będzie kupował przedmioty w sklepie Booma, to dostanie parę procent prowizji. Ale bardziej mi tutaj pasuje, że, jak widzicie, chodzi mi o ten link, że po prostu będzie zakładka ze sklepem Ultima. To znaczy produkty Ultima będzie można tutaj kupić. Dlaczego Ultim? No on dodaje swoje jakby te fanmade'y tworzy, prawda? Więc jest to ciekawe. Patrzcie. Buy Skibidi Toilet Nef Plushies Merch. I tu jest Skibidi Toilet Shop Ultim. Pytanie, czy on dodawał wcześniej, bo jeżeli to dodawał wcześniej, to mnie zastanawia. Czekajcie, jeden miesiąc temu, czy on tu... A nie, ma Ultim. Czyli kurka to nie jest powiązane. A szkoda, czyli on to już wcześniej dodawał. Ciekawe kiedy, czekajcie, weźmy sobie jeszcze wcześniej. Na przykład 4 miesiące temu. Otwórzmy to. I tu nie było. Tu tego nie było. Kiedy zaczął to dodawać? Sprawdźmy 3 miesiące temu. Też nie było. To 2 miesiące temu. Też nie miał. Okej, czyli to niedawno dostał. A kiedy oni zaczęli spoilerować jakby te, wiecie... Tu już jest. Pytanie kiedy... Czekajcie, tu jest już miesiąc temu. Ty to rzeczywiście, czyli to jest prawda, czyli dobrze mówię. Tu jest miesiąc temu i jest. Okej. Tu już jest 2 miesiące temu i chyba nie będzie tego, nie będzie. Czyli dobrze, dobrze, słuchajcie, mi się wydaje, że po prostu to jest sklep Booma po prostu ulepszone. Już chyba miesiąc temu już zaczęliśmy dostawać przecieki z tym kodem, tak? Musimy sobie to przypomnieć. Wejdę sobie tutaj, wyświetl mój kanał i kiedy ja dodałem odcinek o tym kodzie? Słuchajcie, 11 dni temu. Nowe przecieki. No właśnie, to jest ciekawe. Kod. Będzie tu? Nie. Sek. G-Man wiedział. Tu jest nowe napisy. Dobra, czekajcie, gdzie tu jest to?
Kurka, gdzie ja, bo o tym kodzie na pewno gdzieś tutaj mówiłem, już nie pamiętam, kiedy to było. To jest ważne, słuchajcie, dla nas. Nie wiem, już nie mogę tego znaleźć, ale słuchajcie, chyba że tu sekrety w teorię. Nie mogę tu znaleźć, ale była przecież, jakoś zaczęły się pojawiać te kody, nie? Z tą liczbą. I niestety nie mogę tego znaleźć, gdzie mówiłem o tym kodzie. No niestety, nie jestem w stanie tego znaleźć, ale wydaje się, że jest coś na rzeczy, bo sklep po prostu jest nieaktywny. Jultim zaczął od miesiąca wrzucać te linki do jego sklepu, więc wydaje się, że być może trafiłem w samo sedno. Dajcie znać, co wy myślicie. No, jedno jest pewne, dzisiaj prawdopodobnie powinniśmy się dowiedzieć tego, więc ja myślę, że ten odcinek wrzucę jak najszybciej, żebyście sprawdzili. Zostawcie, lajkujcie oczywiście, wspierający dostaną ten odcinek o wiele wcześniej, słuchajcie. I muszę na koniec jeszcze pozdrowić jednego wspierającego, a raczej już mamy dwóch zaawansowanych wspierających, także dziękuję tutaj temu panu, nie wiem, jestem tutaj, chyba tak to się tłumaczy, oraz Skibidi Sigma. Bardzo wam dziękuję za wspieranie Brota. Tutaj macie tego wspieraka. Wspierak za 10 zł to zawsze pozdrawiam na końcu odcinka, także przynajmniej jednego odcinka jednego dnia, także dziękuję wam za wsparcie, dziękuję też tym innym sponsorom, które wrzucacie. Sponsor jest nawet od 2 zł, macie dostęp szybszy do odcinków. Do zobaczenia.